Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o zleceniach produkcyjnych, jakie wyróżniamy i w jaki sposób możemy zmieniać ich stan. Wyróżniamy zlecenia symulowane, planowane, potwierdzone, zwolnione i zakończone. W jaki sposób możemy je zmienić ich stan, wyjaśnię za momencik, natomiast pokrótce o czym one, czy czym one są. Symulowane zlecenie produkcyjne jest to zlecenie, które służy do symulowania kosztów bądź wycen przez jakieś na przykład działy R&D. Nie wpływa ono na planowanie. Planowane zlecenie produkcyjne jest tworzone automatycznie albo ręcznie, automatycznie oczywiście przez narzędzia, które są wbudowane w Business Central. Jest ono tymczasowe i usuwane przy kolejnym uruchomieniu planowania. Zlecenie produkcyjne potwierdzone jest to już jakby takie zlecenie, które reprezentuje przyszłe projekty, które zamierzamy prowadzić, przyszłe produkcje. Może być one otworzone oczywiście też automatycznie lub ręcznie z zamówienia na przykład sprzedaży. Zwolnione zlecenie produkcyjne jest to już aktywne zlecenie i umożliwia one jakby już rejestrowanie rzeczywistego zużycia materiałów i produkcji. Oraz zakończone zlecenie, czyli takie, które już się zakończyło i jakby nie mamy już możliwości dodatkowej rejestracji na przykład kosztów do tego zlecenia. Przejdźmy sobie do przykładów, jak to wygląda w praktyce. Wejdźmy sobie najpierw może do symulowanego zlecenia produkcyjnego. Kliknijmy sobie nowy. Ja oczywiście serię numeracji mam już przygotowane. I wybierzmy sobie wyrób, powiedzmy układ hamulcowy. Chcielibyśmy produkować 10 sztuk. Przepraszam. Dla kodu lokalizacji podstawowej. Oczywiście odświeżamy zlecenie produkcyjne, żeby wszystko zostało wpisane automatycznie. No i teraz w jaki sposób możemy zmienić stan takiego zlecenia? Możemy go zmienić poprzez tą opcję. Jeśli nie ma jej widocznej, oczywiście możemy zawsze użyć lupki i wpisać zmień stan. Oczywiście nam się wyświetli. Klikamy. No i co tu mamy? Możemy wybrać stan nowego, znaczy nowy stan naszego symulowanego zlecenia produkcyjnego, czyli może ono przejść do zlecenia potwierdzonego albo bezpośrednio do zwolnionego, lub możemy go po prostu zakończyć, jeśli uznaliśmy, że nie jest nam potrzebne. Prześledźmy sobie drogę do potwierdzonego zlecenia produkcyjnego. Mamy tutaj informację, że zostało ono zmienione na zlecenie potwierdzone. Przechodzimy teraz do potwierdzonych zleceń produkcyjnych.
No i jest ono na samym dole. Wejdźmy sobie do niego. I ponownie, jeśli chcemy zmienić stan tego zlecenia, klikamy ikonkę. I teraz program już automatycznie sugeruje nam zwolnienie tego zlecenia. Możemy je też w każdym momencie oczywiście zakończyć. Natomiast jeśli chcemy je zwolnić, klikamy tak. Znowu zostało ono przeniesione do kolejnej strony, tabeli w zasadzie, takiej jak zwolnione zlecenia produkcyjne. No i proszę, jest na samym dole. Możemy w nie wejść. No i następnie w tym momencie, jak mamy zwolnione zlecenie produkcyjne, oczywiście możemy rejestrować produkcję. Oczywiście, jeśli już wszystko zostanie zaksięgowane, no to możemy sobie je zakończyć. Tutaj jeszcze program informuje nas o tym, że brakuje informacji o zużyciu, dlatego że w tym momencie dla przykładu nic nie zużyłem. Klikamy tak. Zlecenie produkcyjne zostało zmienione na zakończone. To tyle. Tutaj jeszcze informacyjnie dodam, o czym myślę też będzie osobny materiał, że zlecenia produkcyjne, które są zakończone od wersji BC26, możemy ponownie otwierać. Dzięki za uwagę i do następnego materiału. Cześć.